Witam serdecznie, z tej strony Karina Sikorska, terapeutka do spraw wewnętrznego dziecka i akceptacji siebie. Zapraszam Was dzisiaj na krótką medytację, w której pożegnamy swoje dziecięce, nierealne fantazje dotyczące idealnej miłości. Miłości, której pragnęliśmy od strony mamy i taty. Może tylko od strony mamy, może tylko od strony taty, a może od obojga rodziców. Bardzo często w dorosłym życiu przekładamy te nasze dziecięce fantazje na, na rzeczywistość i wtedy staje się to niebezpieczne, ponieważ szukamy miłości idealnej, miłości jak z bajki, która nie ma e, żadnej skazy. Obarczamy też tymi oczekiwaniami bliskie nam osoby, swojego męża, żonę, partnera, partnerkę, ale także nasze dzieci. Nikt nie jest w stanie temu sprostać. Nikt nie jest w stanie zrealizować tej idealnej, ogromnej miłości, która została wymyślona przez nasze dziecięce, malutkie głowy i serca, spragnione, spragnione tej czułości, bliskości. Dlatego dzisiaj chcę, abyśmy pożegnali te niespełnione marzenia i pozwolili im odejść, jednocześnie uwolnili się od oczekiwań, które bardzo często w naszym życiu powodują ból, cierpienie, ale także niszczą nasze relacje, gdzie właśnie od bliskich nam osób oczekujemy to, czego nie dostaliśmy od swoich rodziców. Zapraszam Was serdecznie. Zamknij oczy. Oddychaj powoli i głęboko. Zaufaj, że wszystko, co teraz będzie się działo, ma głębszy sens. Uwolni cię od tego, co nierealne. Pozwoli pogodzić ci się z przeszłością i otworzy ci nową, twoją drogę do twojego prawdziwego i realnego szczęścia.
Głęboki wdech i wydech. Wyobraź sobie teraz, że przed tobą pojawia się ta wymarzona, wymyślona miłość. Taka ogromna, kolorowa, taka perfekcyjna. W jakiej postaci ona teraz przed tobą staje? Może stanąć w postaci twoich rodziców, może stanąć w postaci kolorowego światła, ogromnej, miękkiej poduszki. Cokolwiek teraz nie zobaczysz, będzie to w porządku. To jest twoje wyobrażenie o tej miłości. Miłości wymyślonej przez dziecięce, tęskniące serce. Miłości, w której każde pragnienie i każda potrzeba jest zrealizowana. Miłości, która odbiera cały ból, która tuli tak mocno, że przynosi spokój i ukojenie. Miłości, która jest zawsze blisko, kiedy jej potrzebujemy, która daje uczucie bezpieczeństwa i radości. Miłości tak ogromnej, która ledwo mieści się w naszym sercu. Wyobraź sobie te wszystkie tęsknoty, te wszystkie marzenia, to, czego ci zawsze brakowało, a co teraz przed tobą staje jako coś fizycznego.
Jest to coś, co możesz zobaczyć, a być może jest to coś, co możesz dotknąć. Przyjrzyj się temu. To jest ta dziecięca fantazja o szczęśliwym zakończeniu. To jest ta dziecięca bajka, która jeszcze nie została zrealizowana i która nigdy się nie zrealizuje. Powiedz teraz na głos lub w myślach: to jest nasze pożegnanie. Żegnam się z tą miłością, która nigdy nie zostanie spełniona. Żegnam się z tym dziecięcym marzeniem miłości idealnej. Pozwalam temu odejść. Już nigdy moja mama nie pokocha mnie tak, jak tego chciałam, tak jak tego chciałem. Już nigdy mój tata nie pokocha mnie tak, jak tego chciałam, tak jak tego chciałem. To jest dla mnie niemożliwe. To już nigdy się nie zrealizuje. Pozwalam temu odejść. Wyrażam zgodę na odejście tej wymarzonej i wyśnionej przeze mnie miłości. Oddychaj głęboko. Każda emocja, którą teraz czujesz, jest w porządku. To jest nasze pożegnanie. I zobacz, jak ta postać przed tobą robi krok do tyłu. Jak łapiesz z nią dystans.
Pozwalam Ci odejść. Już nigdy nie doświadczę Ciebie w takiej postaci, w jakiej sobie wymyśliłam, wymyśliłem. Już nigdy Ciebie nie doświadczę tak, jak tego chciałam, chciałem. Już nigdy moi rodzice nie będą mnie kochać tak, jak tego pragnę. Pozwalam tej miłości odejść. Puszczam ją wolno. Zgadzam się na to pożegnanie. Zgadzam się na tą stratę. Zgadzam się na odejście tych marzeń o wielkiej, idealnej miłości. Głęboki wdech i wydech. Pozwól temu odejść. To już nigdy się nie wydarzy. I zobacz, jak postać przed tobą robi kolejny krok do tyłu. I kolejny. Jeśli potrzebujesz więcej czasu na to pożegnanie, zatrzymaj medytację i wróć do niej, kiedy będziesz gotowa, gotowy. Jeżeli potrzebujesz, pomachaj temu na do widzenia. Pozwól, aby postać, która reprezentuje ogromną miłość, rozpłynęła się w powietrzu i zniknęła.
Zobacz przed sobą ogromną, pustą przestrzeń. Jesteś sam, jesteś sama. Może ci teraz być smutno, możesz czuć rezygnację, możesz czuć pustkę. Właśnie pozwoliłaś, pozwoliłeś odejść temu, co być może kiedyś trzymało cię przy życiu. Puściłaś, puściłeś tą nadzieję, która była bardzo ważna dla ciebie. Ale nigdy nie jest tak, że nie dostajemy nic w zamian. Otwórz szeroko oczy i zobacz przed sobą maleńkie światło. Może to być gwiazda, może to być mały diament, coś, co nie jest tak ogromne jak ta wymarzona miłość, ale świeci jasno. Wyciągnij dłoń i pozwól, aby to światło, ten kryształ, ta gwiazda położyły się na twojej dłoni. Wiesz, co to jest? To jest ta miłość, którą dostałaś, dostałeś od rodziców. To ta, która była dla was możliwa. Być może nie jest taka kolorowa, ogromna, jak ta wyśniona przez ciebie, ale jest bezcenna. Spójrz na ten kryształ, na ten błyszczący kamień. Jest niewielki, ale taki właśnie był dla was dany przez los. Taki był wam przeznaczony. I przypomnij sobie teraz każdy uśmiech, każdą chociażby krótką chwilę szczęścia, miłości, radości, każde dobre słowo albo dobry gest, który wydarzył się pomiędzy tobą a twoimi rodzicami.
Coś, co zdarzyło się naprawdę. Coś, co było realne i namacalne. Pomyśl o każdej, chociaż dobrej chwili z twoimi rodzicami, z twoją mamą, z twoim tatą. Może jedno spojrzenie w oczy, może jeden uśmiech. Skieruj dłoń w stronę swojego serca i połóż ten kryształ na swojej klatce piersiowej. Napełnij się tym. Aż tyle było wam przeznaczone. Oddychaj tym głęboko i powiedz teraz dziękuję. Być może tylko tyle, a może aż tyle było nam dane, ale schowam to do swojego serca i wykorzystam to najlepiej, jak potrafię. Ta miłość jest w moim sercu. Napełniam się nią. Ta miłość jest prawdziwa, bo wydarzyła się naprawdę. Była jaka była. Przyjmuję ją do siebie. Dziękuję. Pooddychaj jeszcze chwilę z tą miłością od Twoich rodziców. I kiedy będziesz gotowa, gotowy, otwórz oczy i zastanów się, co się zmieniło. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Twórzcie swoją własną, cudowną miłość.